Pierwszeństwo na przejazdach zgodnie z prawem rowerzyści mają w Polsce dokładnie od 7 lat.
Wszystkie zapędy, żeby wycofać się z tego, moim zdaniem są zupełnie z kosmosu. To przybliżałoby nas do Białorusi niż do Europy.
Jak to wygląda w praktyce, sprawdzaliśmy jesienią ubiegłego roku na rondzie Lotników Lwowskich. Większość kierowców o konieczności ustąpienia pierwszeństwa wie i je respektuje, ale wciąż o takie obrazki nie trudno.
Nie wszyscy jeszcze kierowcy do tego przywykli. Ja też sam jako kierowca czy jako rowerzysta byłem wielokrotnie w takiej sytuacji, że gdzieś tam skręcając w prawo, szczególnie w takich miejscach, gdzie są ekrany, gdzie nie widać tak naprawdę wcześniej tego przejazdu, nie zwracałem na to uwagi.
A statystyki są nieubłagane, bo to właśnie w takich miejscach najczęściej dochodzi do wypadków czy kolizji, stąd czerwona farba i stąd nowe oznakowanie.
Te znaki mają pomóc i poinformować o tym, że ten rowerzysta może się pojawić.
Na razie znaków jest łącznie 7, między innymi tu przy zjeździe z Alei Włókniarzy, tuż przed skrzyżowaniem z Lutomierską.
Nie chcielibyśmy tych znaków stawiać przy każdym przejeździe rowerowym, dlatego że one wtedy by jednak dosyć mocno spowszedniały.
Tu urzędnicy i społecznicy są zgodni.
Faktycznie dobrze by było, jakby one były, te tablice się pojawiały tylko i wyłącznie w takich miejscach najbardziej potrzebnych, newralgicznych.
Lista przejazdów szczególnie niebezpiecznych jest jednak otwarta, a urzędnicy czekają na sugestie ze strony mieszkańców.